Nie, ja już trochę dzisiaj wypiłam też, kurwa. Nie chce mi się już. Jestem zmęczona już tym dniem dzisiaj.
Team deathmatch. Eliminate all unauthorized personnel.
No jestem, jestem, telefon miałem.
Spoko.
O lo.
Lead is ours. Do not let up. Black Ops took the lead. Do not let them keep it.
Kurwa.
Są na piętro do budynku nam idzie.
Kurwa. No jeden mnie zajebał tam. Brakło mi ammo.
The advantage is ours. Hold it.
To jest moja miejscówka. Nic nie życzę.
Ololo.
We have the lead.
<laughs>
Take it back.
Kurwa, mać, dwóch mi weszło.
To jest moje miejsce i nie będzie mi tu chodził.
Kurwa, ja muszę zaraz Kamilę holować.
Co myślisz?
Kamila mojego holować do łóżka.
Czemu?
Do dętka.
Kurwa, ile będzie grał? Nie, nie ten tkan. Napierdala non stop, kurwa, w jakieś nowe gry kupuje, kurwa, jakieś te... Kojarzycie pewnie te, co... Co chodzisz z łańcuchem i na przykład tam jest dwóch albo trzech i...
Skaczecie na raz, wiecie o co chodzi.
Kontra? A, takie coś.
Tam się
Dobra, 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 dobra,
A, czy...
wspinacie i w ogóle.
dobra, już wiem. No, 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 no.
Kojarzę mniej więcej, ale ja gram tylko w koda, wiesz?
No. <laughs> Wiem.
Tylko Call of Duty mu idzie na konsoli.
O, no tak.
Ale, ale no to raczej to się wie, zna się, nie? Tą grę, bo ona jakiś czas temu była popularna.
No tak, no.
Ja też nie gram w nic innego, ale ten, oprócz Minecrafta, ale wiem, nie? No i tego. No i kurwa, kupił sobie tą gierkę za dwadzieścia złotych, kurwa, taki miał fan. Cały dzień dzisiaj, kurwa, napierdala.
No to nie gra, no przecież co.
Dobra, ty tu też następny widzę jesteś.
Ech.
Do strzału.
Co? <laughs>
Wy tu się nadajecie, kurwa. A może coś innego byśmy, kurwa, porobili, a nie tylko grali, he?
No co?
Fortnite'a, będziemy grać w Fortnite'a.
Tak, Fortnite'a, na pewno.
No ten, no. Ja oglądałem film przed chwilą, ja teraz dopiero zacząłem grać.
No, no, no. No to fajnie.
Biją mnie, biją mnie. Ała, ała. Co to było? Kot?
To ja.
Nie, Klaudia, Klaudia.
To ja, to ja, bo ja miałam trzech teraz i zabijam tych trzech. O, czwarty. Kurwa, piąty i szósty. Nie dam rady.
Passive aggressive.
Nie, kurwa, ja ja to był publiczny, psychicznie, nerwowo spędził.
Gdzie on jest? Kurwa, gnoju. To jest, y, to są dźwięki y, stresu
Tak.
i presji i strachu. Nie no, wypierdalasz.
Hostile care package above. Skewer release detected.
Trzech idzie na górę.
Oj kurwa. Niedobrze.
Ostatni na górze.
Z czego on kurwa z jakiegoś pierdolonego helikopterka mi napierdala, no bez przesadyzmu.
No ja rozwaliłem ten helikopterek teraz.
Ej. Dwóch na górze.
Barszczyk zjedliście?
Kurwa, weź, prawie się dzisiaj obrzygałem tym barszczem.
Oczywiście.
<laughs>
Ja nie wierzę w ogóle, że ten typ, ja go kurwa nie widziałem z daleka, on już wiedział, gdzie się celować, no bez przesadyzmu. Albo faktycznie kurwa.
A dzisiaj mi koleżanka zadała pytanie, ile zjadłam pierogów. Powiedziałam jej, że jednego.
Keep pushing, Sec Team. We are in the lead.
A ona do mnie, że ona trzydzieści pięć. <laughs>
trzydzieści pięć pierogów? No to grubo.
No.
To musiały być dobre.
Focus. Hostile scout pulse nearby.
trzydzieści pięć pierogów, kurwa, to dobra zawodniczka.
Ja jadłem tylko krokiety z mięsem.
Co nie?
Co za jebany mołotow się rozpierdolił o antenę satelitarną tej.
Ej, kurwa mać.
Outstanding. Top scorers have been earmarked for elevation.